11 listopada. Żywot świętego Marcina, biskupa. Żył około roku pańskiego 350. Marcin Święty, który tak wielkie w służbie wiary i oświaty położył zasługi, a którego imię w narodach katolickich tak wielce jest znanem, nadto którego pamięci poświęcono tyle kaplic i kościołów, a grób jego we Francyi przez 1200 lat zwiedzało tylu pielgrzymów, póki go nie zburzyli kalwiniści, urodził się około roku 316 na Węgrzech. Wychowany zaś był we Włoszech. Rodzice jego żyli w pogaństwie, ojciec zaś jego był dowódcą cesarskiego legionu. Wskutek zrządzenia łaski Bożej opuścił dziesięcioletni Marcin dom rodzicielski, aby się poświęcić Chrystusowi, być wychowanym przez chrześcijańskiego kapłana i za przykładem mnichów wieść żywot klasztorny. Ucieczka jednak nie ocaliła go przed prawem, które syna pułkownika zobowiązywało do służby wojskowej, zniewolił go do niej własny ojciec. Licząc zaledwie lat 15, został schwytany, spętany i zaciągnięty do jazdy, a dopiero po kilku wyprawach wojennych zwolniono go od dalszej służby. Przywdziawszy wojenny rynsztunek, prowadził życie wstrzemięźliwe i surowe, jak mnich jaki, chociaż dopiero był nieochrzczonym zwolennikiem wiary Chrystusowej. W czasie tego długiego i przykrego nowicjatu ujrzał w mieście Amiens podczas srogiej zimy żebraka w łachmanach, drżącego od zimna. Rozdawszy poprzednio szczupły swój żołd pomiędzy ubogich, dał mu połowę swego płaszcza żołnierskiego. Następnej nocy ukazał mu się w całym majestacie Pan Jezus, otoczony chórem aniołów, okryty ową połową płaszcza i rzekł: Marcin spragniony mej nauki przyodział mnie. Marcin przyjął tedy chrzest święty, a zwolniony po 2 latach od służby wojskowej, udał się do świętego Hilarego, słynnego biskupa w Poitiers. Hilary przyjął dzielnego wojownika, jak rodzonego syna, mimo pokornego jego oporu udzielił mu niższych święceń, a ceniąc wysoko jego przywiązanie do rodziców, kazał mu wrócić do nich i pozyskać ich dla wiary Chrystusowej. W podróży napadli go rozbójnicy i chcieli pozbawić życia, ale podziwiając jego nieulękłość, skrępowali, zawiedli do swej jaskini i straż przy nim postawili. Rozbójnika, który go pilnował, tak umiał wzruszyć opisem poświęcenia i łagodności Jezusowej, że ten mu ułatwił ucieczkę i został mnichem. W Węgrzech nawrócił Marcin matkę i kilku krewnych, ale prośby i namowy jego nie zdołały przełamać uporu ojca. Natomiast wiele prześladowań znosić musiał od zwolenników sekty Ariusza, którzy go rózgami osmagali i wygnali z Węgier. Marcin chciał wrócić do Hilarego. Ponieważ jednak ten przez kacerskiego cesarza skazany został na wygnanie, zamieszkał nasz święty na niejaki czas w jednym z klasztorów mediolańskich. Ale i tam nie zostawili go Arianie w pokoju i zmusili do ucieczki. Schronił się więc na bezludną wyspę Gallinaryję, leżącą naprzeciw Genui i żył tam jako pustelnik. Gdy święty Hilary w roku 360 wrócił triumfalnie do Poitiers, pośpieszył Marcin do niego i pospołu z nim założył klasztor Ligius, uchodzący za pierwszy zakład tego rodzaju we Francyi.
Stanął tedy u celu swych życzeń, o którym marzył od lat młodych, gdyż został zakonnikiem. Sława cnót jego i cudów, jakie czynił, zgromadziła koło niego rzeszę uczniów, z których jeden, imieniem Sulpicyjusz, tak o nim pisze: dusza i serce Marcina zawsze wzdychały do nieba, nie było chwili, w której by nie działał dla Boga, a modlitwy nigdy nie przerywał, choćby jak najwięcej zajęty. Oblicze jego jaśniało nadziemską radością, tak że zdawał nam się istotą nadprzyrodzoną. Nikt w nim nigdy nie dostrzegł namiętnych uniesień, smutku, gniewu lub niecierpliwości. Kto go widział, ten odgadywał, że chodząc tu po ziemi, przebywa już duchem w krainie pokoju i wiekuistego szczęścia. Po śmierci Grzegorza, biskupa diecezji Tours, obrał lud Marcina swym arcypasterzem. Skoro oświadczył, że wyboru nie przyjmuje, wydobyto go z klasztoru pod pozorem, że konający chce się przed nim wyspowiadać i z triumfem i okrzykiem radości zaprowadzono go do siedziby biskupiej w Tours. Będąc biskupem, pozostał takim, jakim był jako zakonnik, to jest pokornym, skromnym i żarliwym wielbicielem Zbawiciela. Nasamprzód przedsięwziął olbrzymią walkę przeciw niedobitkom pogaństwa we Francji. Otoczony zakonnikami, obiegał diecezję, niszczył świątynie pogańskie, kruszył bałwany, głosił Ewangelię i czynił różne cuda. Krajowcy bronili wprawdzie ołtarzy mieczem i dzidą i nieraz groziło niebezpieczeństwo życiu jego, ale święty przełamywał ich upór nieulękłością i ufnością w Bogu, który go nigdy nie opuścił. Musiał on nieraz walczyć ze złymi duchami, które przybierały postać bożków pozbawionych ołtarzy i rzucały się na świętobliwego biskupa pod postacią Jowisza, Merkura, Wenery lub Minerwy wśród bezecnych klątew i szalonych okrzyków, ale w imię Chrystusa rozpędzał te strachy i wytkniętą drogą szedł dalej. Liczne działał cuda przy chorych, martwych i opętanych, a serca zjednywał sobie dostojnością swego urzędu i uprzejmością w postępowaniu. W Cesarstwie Zachodniem zaszły tymczasem wielkie zmiany. Legiony brytańskie obwołały cesarzem swego naczelnego wodza Maksyma, który wyruszył do Galii, zabił cesarza Gracjana i osiadł w Trewirze. Wielu biskupów biło pokłony przed przywłaszczycielem i nie wstydzili się pohańbić godności kapłańskiej podłym pochlebstwem. Dobro jednak podwładnych diecezjan zmusiło Marcina udać się do Trewiru i prosić o ułaskawienie stronników Gracjana. Mimo to nie ubliżył w niczem swej apostolskiej godności, zaprotestował przeciw mieszaniu się władzy świeckiej w sprawy duchowne, jako też przeciw skazaniu na śmierć hiszpańskiego kacerza Pryscyliana. Zasadą bowiem świętego Marcina było: Bóg nie chce przymusowych wielbicieli, cóż bowiem znaczy wyznanie wiary wymuszone gwałtem. Boga nie należy okłamywać, lecz czcić Go w prostocie ducha, służyć Mu szczerze i uczciwie wielbić. Biada takim czasom, w których wiara w Boga opiera się na władzy ziemskiej i sile oręża, gdzie imię Chrystusa jest tylko płaszczykiem pozoru, a Kościół swym wrogom grozi więzieniem i wygnaniem, i to Kościół, który sam liczy między swymi wyznawcami tylu wygnańców i więźniów.
Skoro burza ucichła, Marcin doznał wiele przykrości od takich biskupów i kapłanów, którzy pod wpływem zbytków rzymskich zupełnie zniewieścieli i szczególne upodobanie znajdowali w pięknych zaprzęgach, strojach i okazałych mieszkaniach. Serce jego tęskniło do zacisza klasztornego. Założył przeto pod miastem Tours klasztor, który przez 1400 lat głosił sławę jego imienia. Marmoutier tworzyło wtedy smutną i bezludną pustynię nad rzeką Loire. Marcin zamieszkał tedy szałas, wystawiony na stromej skale, a niezadługo zgromadziło się koło niego 80 mnichów, którzy zaludnili jaskinie przyległe i przyodziewali się w zwierzęce skóry. Starsi z nich zajmowali się modlitwą i rozpamiętywaniem, młodsi przepisywaniem ksiąg. Zakupno i sprzedaż była wzbronioną, jadano tylko raz około wieczora i przestrzegano ścisłe ubóstwo. Pomiędzy zakonnikami było sporo szlachty i ludzi wykształconych, którzy później dostąpili godności biskupiej. W nieustannej pracy doszedł Marcin 80 roku życia i czekał na chwilę oswobodzenia duszy z więzów ciała. Jakoż rzeczywiście naraz zupełnie z sił opadł, a uczniowie jego otoczyli z płaczem łoże ukochanego ojca i prosili Boga o przedłużenie życia jego. Marcin złożył tedy ręce, przychylając się do ich życzenia i rzekł: Panie, jeżeli się jeszcze na coś przydam, niechże się jeszcze przewlecze żywot mój. W ręce Twe oddaję życie i śmierć moją. Niech się stanie wola Twoja święta. Ale już nadszedł kres życia jego, leżąc tedy kilka dni w gorączce, nieustannie miał oczy i dłonie zwrócone ku niebu. Gdy go zaś wzywano, aby zajął wygodniejsze miejsce, odpowiedział: Mili bracia, pozwólcie mi spoglądać w niebo, bowiem dusza opuszczająca ciało winna mieć na oku szlak, którym ma się puścić w drogę. Niezadługo też wydał ostatnie tchnienie, a 2000 mnichów i niezliczona moc ludu odprowadziła go do grobu. Nauka moralna. Święty Marcin nie odwiedzał gimnazjów ani uniwersytetów, a jednak nauka jego była miłą i powabną, bo żył i na wskroś przejęty był wiarą. Przemawiał w porównaniach i obrazach, gdyż wszystko, na co patrzał i co słyszał, pojmował w świetle prawdy Bożej i sercem wznosił się ku Bogu. Widząc razu pewnego świeżo ostrzyżoną owcę, rzekł do mnichów: otóż widzicie owieczkę, która spełniła przykazanie Ewangelii Świętej. Miała ona dwie sukienki, z których jedną podarowała temu, co nie miał żadnej. Tak i wy czyńcie. Gdy w czasie zawieruchy widział w polu pastuszka, który drżał od zimna i miał tylko kawałeczek skóry zwierzęcej na ciele, westchnął wzruszony: otóż widzicie Adama, wygnanego z raju i pasącego wieprze w lichym przyodziewku. Wyzujmy z siebie starego Adama i przyodziejmy nowego, abyśmy w ciemnościach piekielnych nie cierpieli wiecznie pomiędzy przeklętymi.
Innym razem przechodził przez łąkę, której jedna część była spasioną, druga zrytą, trzecia zaś licznymi kwiatami zarosłą. Przystanąwszy, w te się odezwał słowa: korzystajmy z nauki, jaką nam daje ta łąka. Spasiona bowiem część nasuwa nam obraz małżeństwa, widzimy tam świeżą zieloność, ale nieurozmaiconą kwiatami. Zryta ziemia przypomina nam szpetność życia wszetecznego, a reszta łąki stawia nam przed oczy chwałę i zasługę dziewictwa. Pewnego razu pojawił się przed nim szatan, łając go następującymi słowy: zuchwale sobie poczynasz, rozgrzeszając tych, którzy ciężkimi grzechami utracili łaskę Chrztu Świętego, kto bowiem raz upadł, temu Pan Bóg odmówi miłosierdzia. Marcin odpowiedział: nieszczęsny kusicielu. Jeśli przestaniesz dręczyć ludzi pokusą i teraz, gdy nadchodzi pora sądu, żałować będziesz swego odstępstwa od Boga, wtedy nie wątpij, że w zaufaniu w miłosierdzie Boże i Tobie nawet udzielę rozgrzeszenia. Modlitwa. Boże, który widzisz, że nie naszą mocą istniejemy, spraw miłościwie, abyśmy za wstawieniem się świętego Marcina, wyznawcy Twojego i biskupa, przeciw wszelkiemu złemu ubezpieczeni byli. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Drodzy słuchacze, dziś 11 listopada. Każdy z nas wie, jak ważna jest to data dla każdego Polaka. Wielu świętych mówiło nam o tym, aby rozbudzać patriotyzm w narodzie. Więc idąc śladami świętych, którym szczególnie miesiąc listopad jest poświęcony, rozbudzajmy w naszych dzieciach i wnukach patriotyzm. A jak to zrobić? Czytając książki patriotyczne, słuchając koncertów patriotycznych, śpiewając i grając tak zwane niezakazane piosenki, zabierając dzieci na przedstawienia patriotyczne, koncerty czy też marsze. Patriotyzm idealnie idzie w parze z wychowaniem katolickim. Jeżeli nie masz materiałów patriotycznych, napisz w komentarzu. My lub inni słuchacze z chęcią pomożemy Ci znaleźć odpowiednie książki, bajki, piosenki i inne materiały patriotyczne. Pamiętajcie, że wszystkie nauki, które Wam udostępniamy, są za darmo, a dzieje się tak tylko i wyłącznie dlatego, że mamy wśród Was hojnych darczyńców. Pamiętajcie o każdym z darczyńców nauk katolickich w swoich codziennych modlitwach. My, drodzy darczyńcy, o Was pamiętamy i przypominamy, że raz w miesiącu odprawiona jest za Was msza święta. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego. Z dodatkowych ogłoszeń mamy jeszcze informację, że udało nam się obniżyć ceny w YouTube'owym sklepie z produktami. Link do sklepu możesz znaleźć w opisie filmu lub komentarzu. Produkty czasem wyświetlają się też pod filmem lub w nakładkach na filmie. Szczególnie zachęcamy do zapoznania się z ofertą na kubki, koszulki, naklejki i torby, gdyż udało nam się na nie uzyskać atrakcyjne ceny. Pamiętajcie, że są to produkty zamawiane z zagranicy, gdyż tylko taką możliwość daje YouTube. Nie mamy z nich zbyt dużego wsparcia, więc jeżeli chcesz nas realnie wesprzeć, to lepiej zrób to korzystając z metod wsparcia w opisie filmu lub komentarzu. Natomiast jeżeli chcesz mieć jakiś nasz produkt, a przy okazji nas troszkę wesprzeć, to nabycie takiego produktu jest idealne dla Ciebie.